Siemaneczko, z tej strony Piorun i do Fortnite zostały dodane samochody. Tylko tak przypominam, kod YOUNGPIORUN w sklepie Fortnite. I tak, jak pewnie już wiecie, do Fortnite'a zostały dodane samochody, więc dzisiaj spróbujemy sobie zabić może kogoś z tego samochodu. Nie wiem, jak to w ogóle wygląda, jak ta mechanika jest zrobiona, bo jeszcze nigdzie nie widziałem. Słyszałem, że są w miastach, jest ich bardzo dużo, więc nie powinno być problemu ze znalezieniem jednego. I są też silne. Dobra, to jest jakiś van, ciekawe, czy do takich też można wsiadać. Można wsiadać do takich? Kurde, chyba nie można. No nie, myślałem, że do każdego samochodu można wsiąść. No dobra, no to może zaraz coś się wymyśli. Czy tam jest typek? Nie ma typka. Dobra. Trzeba poszukać samochodu. Jezu, Jezu, Boże. Dlaczego ja tak słabo strzelam? W sumie nie grałem ponad 2 tygodnie w Fortnite, to może dlatego, ale... Nie, nie, to trzeba poprawić, to trzeba poprawić. Może na live'ach będziemy się uczyć grać. Wpadajcie, zapraszam. A właśnie, i też może niektórzy z was nie wiedzą, dlaczego tyle nie było odcinków. No, wrzuciłem taki post na kartę społeczności. Nie wiem, czy go widzieliście, czy nie. Możliwe, że tak. No i ogólnie, no były pewne problemy. I jeszcze odcinka w środę nie było. A myślałem, że już się wyrobię, ale jednak nie. Ale jest dzisiaj piąteczek, więc mam nadzieję, że tam kilka łapek dobijecie i będzie fajnie. Bo kurde, jest dobrze, jest dobrze. Ciekaw jestem, czy może takim tirem da się jeździć. Bo w sumie on stoi sobie na drodze, więc powinno się teoretycznie dać nim jeździć. A tamtym już na 100%. No, tekstury mi się chyba nie załadowały. A nie, to jest leżący bus. O, da się tym jeździć, dobra, O, i kozacko, dobra. O kurde. Jak fajnie. A nie wiem, czy oni mi nie zablokują praw autorskich za tą muzykę w radiu, co leci. Może sobie ją jakoś wyciszę w ustawieniach. Dobra, poczekajcie chwilkę. Dobra, wyłączyłem tą muzykę jakoś. O, dobra, tu leci, więc może nie jest jednak copyrightowana. Dobra, spróbujemy sobie tirem zabić kogoś, albo jakąś inną bryczką, jeśli znajdę. Ale się kozacko jedzie, Jezu. Powiedziałem, że paliwka strasznie mało jest, jakieś 42% chyba było. Ale to zaraz... O, tam jest jakaś lepsza furka, widzę. Dobra. Na razie nikogo nie widzę. Dobra. O, to jest jakieś fajne. Jakieś fajne, tylko czy da się tym jechać? Da się. O kurde! Dobra, te samochody są kozackie. Ale to jest kozackie. Jeju. Dobra, to teraz można fragować normalnie samochodami. Tylko 70 na godzinę. Nie sądziłem, że kiedykolwiek dodadzą samochody do tej gry. O lama. Po 13 sezonach. Po 13 sezonach dodali wreszcie samochody. Każdy chyba. Może nie każdy, ale większość na to czekała i w końcu są. O, jest. Biega na górę. Kurde, on chyba nie będzie chciał się nie wyjdzie.
No dobra, go trzeba będzie normalnie załatwić. Bo nie wyjdzie. Tam jest. Skurczybyk jeden. Dobra, to sobie może zniszczę. Co jest? Do kogo on strzela? Gdzie on jest w ogóle? Byczku. Do kogo on strzela? Jezu! Dlaczego? To jest jakiś totalny nubek. I jeszcze mnie trafia. Dlaczego przez te schody się nie dało strzelić? Nie no, on był potencjalnym do zabicia samochodem. Niestety nie chciał wyjść z tego budynku, więc nie chciałem aż tyle czekać, żeby może jeszcze kogoś innego spotkać. Ale też trzeba iść po paliwko. To jest ważne. A tu jest skrzyneczek jeszcze nie otwarty, ale dobra. To nie teraz. O kurde, ale mi chłop wyskoczył! Jeju, a się przestraszyłem. Dobra, chłopie, weź, wyjdź. O, ale mi wyskoczył. Dobra, on tam sobie siedzi. Dobra, wezmę tak. Ha, i co teraz? Ale on pompę ma naładowaną. No i co ty robisz? No i co ty robisz, chłopie? No tak daleko to chyba nie. No naprawdę, 27 HP. No trudno, widzimy się w kolejnej gierce. Dobra, więc kolejna gierka, może teraz pojadę sobie. Polecę sobie na słone strzechy. Powinno tu być więcej samochodów, tylko nie, obym nie zginął na samym starcie i będzie dobrze. Leciałem tu i też nie zobaczyłem żadnych samochodów. Albo mi się przewidziało, albo kurde nie wiem, o co chodzi, ale... Chyba tam jest typek. On chyba nie ma broni. Życia też nie miał. Ło! Czy ja mogę? Czy ja mogę go zabić? No ja go nie zabiłem! 2 HP! Tylko nie, obym nie zginął na samym starcie i będzie dobrze. Dobra, teraz to nie wiem, gdzie mogą być ten samochody. Może polecę na ten zalew zastoju. Albo nie, sklepowa Sadyba. Chyba jest większa. Możliwe, że jest większa. Więc tam powinny być samochody, ale czy będą, nie mam bladego pojęcia. Strasznie ciężko jest tu znaleźć. O, tu mam jednego. Dobra, może po tego sobie pojadę po prostu. Spróbuję coś tam ludzi przechodzić. O, tam był jakiś... Ale zniknął. A nie, jest, dobra. Są, dobra, tutaj są samochody, więc jest git, jest git. Kurczę, to już tydzień siódmy jest w tym Fortnite? Wyzwanie tygodnia siódmego. Jeju, ja dopiero mam 40 karnet. No, strasznie zaniedbałem ten sezon, no ale...
Jakoś nie kręciło mnie, żeby w nim grać. Co ty, chłopie, tu? Co ty chciałeś tu? Pokonać mnie? Nie dzisiaj, ja dzisiaj w formie jestem. Obrażeń co niemiara. Spoko. Wszystkie samochody mi O nie, tutaj jest jakiś... Dobra. Jedź do przyjemnego parku. Gdzie jest przyjemny park? O Boże. No dobra. Wykonam sobie to wyzwanie. O, tam jest ktoś. A nie, to marauderzy. No nie, shit. Bo ja tam coś się dzieje chyba. Kurde, jak ja mam furkę zatankować teraz? Dobra, zaznaczę sobie ten przyjemny park. Dobra, szybko. Jedziemy. O, powaliłem. Dobra, jadę dalej, nie ma czasu. Wiem, że mało paliwa, ale najwyżej wymienię furkę. Chociaż to nie wiem, czy będzie się dało. O kurde. O, patrzcie, paliwko. Ale fart. Dobra, jak to się... To się tak polewa. O, dobra. 14%. Kurde, to malutko strasznie tego paliwka było. Ale w ogóle fajna mechanika. Mam nadzieję tylko, że te wyzwanie mi się będzie nadal zaliczać. No powinno, bo na całym paliwku nawet się chyba nie da tam dojechać. O, tam coś się dzieje. O, tu jest. No ma 9 HP. Dobra. Czemu ja tak w dół celuję? Czy ja mogę? Ajej, co jest grane z moim M-em? Czemu on jest tak słaby? Proszę, powiedz, że miałeś dużo maców. Może być. O, leci też. Chłop już pompę ładuje. A chłop ma mało strasznie HP. To czemu on już tu przyleciał? Co jest grane? Czy ja mogę? Naprawdę musiałem dostać od niego za aż tyle. O, to chyba jest Lambo jakieś. Tak mi się wydaje. O, jest... O, dobra, jest tam gość. Może tego się uda. Może się uda. Dobra, on nie ogarnia może... No nie. To jest trawa. Dlaczego? Jakby to była ulica. Dawaj, dawaj, teraz, teraz, teraz. No, świetnie. Ale to było kozackie. I się nie uda. Ale ten, on był taki, że można było go zabić właśnie z samochodu. No niestety. Dobra, wziąłem.
O, co to za race? A może to ten typ z helikoptera puszcza? Jest na drodze. Dobra, to jest ta szansa. Żeby nie zszedł z drogi. To jest ta szansa. To jest ta szansa. Nie! Teraz. Teraz. Znowu. Dobra, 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 dam radę. No i nie dałem rady, ale zaraz dam radę. Szybki obrót. On wypił potki, dobra. Ale to się nic nie stało. Nie ma strzelania mi w samochód. Dobra, to nie ma szans. Nie ma szans, kurczę. No. Wiedziałem, że to się tak skończy. A jeszcze mityczna pompa to w ogóle. A więc, jeśli wam się taki odcinek spodobał, pamiętajcie o łapeczce w górze, o subskrypcji, o wpisywaniu kodziku YOUNGPIORUN w sklepie, bo to bardzo pomaga. No i trzymajcie się, no i do następnego.